W samym początku, jak serwis tak to postanowiliśmy, że całą ekipą zgaszujemy sadybę, aby nakopać sobie itemki. A później poszliśmy na spawna, żeby zabić ludzi. Generalnie na spawnie był Nate i Merfilek, każdego sobie zabił. Ja wraz z Wilkiem przyszedłem na bagna. W tym incydencie postanowiliśmy, że wszyscy spotkamy się razem, aby sobie odrobić itemki, a później znowu polować na ludzi. I podczas tego polowania spotkaliśmy trzy osoby, zobaczcie jakie.
Po tym jak stropowaliśmy Felinga, postanowiliśmy zawołać na kanał głosowy jego sojusznika Genesiska i podstępem go zabić. Zobaczcie, jak nam to wyszło.
Czekaj, co?
Gówno, żartowałem.
Gdzie idziesz, idolu?
Minecraft.
Do dupy.
Minecraft na...
Stary to Manhunt.
Sharpness 4 na mieczu, będę mieć beka z was, zaraz was zakosuję, znaczy co?
Ale mało.
No.
Miałem żelazny Sharpness 5.
Chyba żelazny to masz chromosom co najwyżej.
Jaksa?
Daj diaksenowowi.
Nie.
Nie dawaj.
Zabij. No a mam mamę, wy nie macie.
Dzięki.
Ej, bo zaraz się uduszę tym pączkiem, chłopaki.
Szajbo.
<laughs> Całą klawiaturę masz cukru pudru przez was, czekajcie, muszę się wyciszyć.
Szajbo. Ty też.
Nie wiem, ja wymyślam jakieś krzyki dla ciebie.
Okej, dawaj.
Ej, Shy Balls, Shy Balls.
Tego.
Gówna psiego.
Ej, szajbol, szajbol. Chciałbyś do nich skoczyć?
<laughs> Tak.
Tak.
O nie! <laughs> Boniacza!
Posro.
<laughs> Tani pimpek wszedł, zabijamy go. <laughs> Boniacz, chodź tu, Boniacz, chodź tu. <laughs> Jaki, nie wiem.
No rozbierz mi itemy.
Ale kozak z ciebie.
Zbieram. Ej, bo one zniknęły.
Kolegów mówili, że
Ej, bo one zniknęły, Boniacz. Ej, idź.
Nie zniknęły, YnoROW, są tam.
Możecie mnie nie zabijać, please.
Dobra, wziąłem. Następnego dnia postanowiłem, że wraz z Dulerkiem stworzymy tunel do bazy Szajmonka i jego kolegów. A co to się wydarzyło? Zobaczcie.
Będzie setę.
Diamenty!
Diaksy?
No.
Ejo.
Czekaj, ile mam?
Daj kilof, no jak.
Mam 15.
Będę mógł zrobić.
52.
Uuu, lawa! Kurde.
Ej, masz
Pieczone.
Pytanie, co ma teraz na temat.
crafting?
Idziemy tym tunelkiem, gdzie będziemy. Ciekawe, pewnie pod bazą Szajboba. Zakład?
Ja też zjem.
Pod bazą Szajboba będziemy. Tak, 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 to jest...
Sta? Ta nowa? Ta nowa baza?
Tak. Kurwa, kiedy ci tą perłą spierdalaj. Za mną biegnij. To oni teraz mają dostęp do naszej bazy tymi tunelami. Kurwa, go trzeba zabudować ten tunel. No spam za sobą. Albo ja idę ostatni. Dobra, ty idź pierwszy. Ty uciekaj. No uciekaj! Ja zaspamuję blokami. Ej, dobra, wiesz co? Budujemy tutaj odwróconą literę T.
No a... Ale to jest, w sensie to jest to, tylko że na odwrót, w sensie, że ma na to, wiesz.